Cześć, nazywam się Sheila, a ten film został w pełni wygenerowany przy użyciu sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja przeszła długą drogę od momentu, gdy została po raz pierwszy wprowadzona w 1956 roku przez czterech amerykańskich naukowców. Od swoich początków AI kształtuje przemysły, rewolucjonizując biznes, opiekę zdrowotną, edukację i wiele więcej. To już nie jest tylko futurystyczna koncepcja. Zmienia sposób, w jaki żyjemy i pracujemy każdego dnia. Od maszyn obliczeniowych i inteligencji Turinga po dzisiejsze przełomy w rozpoznawaniu mowy, pojazdach autonomicznych i medycynie spersonalizowanej, AI ewoluowała dramatycznie. Po drodze napotkała wyzwania, w tym zimę AI w latach 70., ale nadal rosła w siłę, napędzana przez big data i uczenie maszynowe. Teraz AI jest wszędzie, pomagając firmom optymalizować marketing, rozwijać opiekę zdrowotną, a nawet przekształcać produkcję. W miarę jak AI nadal przesuwa granice, jesteśmy na progu jeszcze bardziej przełomowych innowacji. Skontaktuj się z Crowdy AI już dziś, aby zobaczyć, jak sztuczna inteligencja może zostać zintegrowana z Twoim biznesem.